Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, odcinków nie było w tym tygodniu, ponieważ większość paczek, które mam aktualnie, wolę zachować sobie na totsy, które już zaczynamy prawdopodobnie jutro. Chociaż jutro będą, e, będzie głosowanie na totsy Premier League i to głosowanie prawdopodobnie zrobimy sobie na koniec odcinka, ponieważ ten odcinek, właściwie dzisiaj, bo ten odcinek nagrywam wczoraj, jak to oglądacie. Jest trochę rzeczy do omówienia, a zaczniemy sobie od player picków w sumie, a później sobie omówimy to, co mamy w zadaniach sezonowych i to, co będzie dalej w odcinku i oczywiście na sam koniec, albo gdzieś pomiędzy, nie wiem, paczka z ikoną e, Prime, którą trzymam już od prawie dwóch e, miesięcy. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, e, zasubskrybujcie. Lecimy najpierw z player pickami tych, e, tymi osiemdziesiąt jeden plus i te player picki zostawiam sobie, znaczy będę robił na karty Team of the Season, te Most, Consi- e, Most Consistent, tak, Community T O T S, które pojawią się prawdopodobnie już za e, tydzień. Myślę, że trzydzieści lub czterdzieści takich player picków. W tym zaczniemy karty e, Team of the Season. Weźmiemy sobie Modricia, ja go sobie najwyżej odzyskam e, później na webapie. Trzeci player pick, te player picki naprawdę są bardzo fajne, więc e, gdy przygotuję około trzydziestu na totsy, liczę, że kilka totsów uda się e, trafić. Ciekawe, czy dzisiaj trafimy jakąś kartę e, właśnie tą eventową, bo to jest dopiero drugi odcinek i ostatni e, właśnie z podczas tego, gdy ten event Kapitanów F U T jest e, dostępny. pięć player picków na teraz do końca, Hernandez osiemdziesiąt trzy, jest naprawdę bardzo dużo paczek aktualnie w S B C, e, które też prawdopodobnie będę zostawiał sobie na kartę Team of the Season. Mamy kartę eventową, chociaż nie, to jest karta Man of the Match, e, Tavernier osiemdziesiąt siedem z Rangers. trzy player picki do końca. Jak widzicie, naprawdę chyba trzy walkouty już trafione, więc naprawdę bardzo fajne są te player picki, jak chociaż nie, już tego S B C nie będzie, jak ten odcinek y, będzie na kanale, ale mam nadzieję, że zrobiliście kilka tych player picków sobie i zostawicie na kartę Team of the Season, bo e, warto. I ten tydzień, który teraz będzie, będzie prawdopodobnie dotyczył e, pre-Team of the Season, czyli będą jakieś S B C codzienne i tak dalej, e, gdzie trzeba będzie sobie zachować, gdzie można będzie sobie zachowywać e, paczki właśnie na Team of the Season, więc też polecam sobie codziennie się logować do FIFA o dziewiętnastej. Jeżeli chodzi o odcinki podczas tego tygodnia, nie wiem, jak to będzie, bo tak mówię, no paczek nie otworzę, gdy będę miał karty, e, gdy będę miał player picki, więc nie wiem, czy odcinek się pojawi aż do następnego e, piątku. Zobaczymy, jak będzie z contentem. Jak się pojawi jakiś player pick ikony, to wtedy na pewno e, zrobimy. A teraz dwa player picki jeszcze za FUT Champions, gdzie jest chyba Mbappe możliwy do trafienia, albo Ronaldo, ale i tak to się pewnie nie stanie. Szoboszlai e, osiemdziesiąt cztery i drugi player pick, w którym Brandt osiemdziesiąt cztery. Także do klubu i lecimy do e, S B C. I wiecie co, zaczniemy sobie od tych, które mam tutaj zaznaczone do, do ulubionych, bo muszę te duplikaty, które przed chwilą trafiłem, gdzieś wrzucić. I zaczniemy sobie od tego player picka osiemdziesiąt pięć plus jednego, a drugiego zostawiam sobie na Team of the Season. I tu było jeszcze dwa razy S B C osiemdziesiąt sześć plus paczka. I tutaj mamy już jedną zrobioną i drugą też, y, obie zostawiam sobie po prostu na Team of the e, Season. Dobra, player pick gotowy, także zgłaszamy i zobaczymy, co będzie. Tutaj oczywiście te karty e, bohaterów F U T też można tutaj w tym player picku trafić. Liczę, że tak będzie, bo player pick nie jest najtańszy, około chyba osiemdziesiąt tysięcy do zrobienia, więc zobaczmy, co uda się trafić.
I niestety Keylor Navas osiemdziesiąt osiem, więc jakieś trzydzieści czterdzieści tysięcy do tyłu. Dobra, jest godzina dziewiętnasta w czwartek, dzień wcześniej, jak to oglądacie, więc zobaczmy, co dzisiaj nam jej dało, oprócz prawdopodobnie ważnych meczów, a zanim to Pepe, jedno z lepszych S B C, jakie było w tej Fifie. Jeżeli nie będziecie go robili pod do, do grania, to po prostu zróbcie sobie to S B C jako fodder i do jakiegoś S B C z ikoną. Bo jak widzicie, koszt jest naprawdę bardzo, bardzo tani, skład oceny osiemdziesiąt trzy plus inform, więc jakieś, nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia pięć tysięcy, jak ktoś ma karty niewymienne osiemdziesiąt trzy, to zrobi sobie to naprawdę bardzo, bardzo tanio, więc bardzo polecam, bo to jest jeszcze tylko dostępne przez jeden dzień, jak to widzicie. I dobra, zobaczmy, co mamy dzisiaj nowego. Czy w ogóle coś jest? Znaczy na pewno coś się musiało pojawić nowego, tylko co to jest? Są to ważne mecze, tylko i wyłącznie chyba na ten moment, e, widzę. Raczej nowego nic więcej nie ma, więc troszeczkę zaskoczony jestem, jeżeli chodzi o ostatni dzień. E, tą torbę kampanii dostaliśmy wczoraj, ale tego nie będę robił, bo według mnie troszeczkę się to chyba nie opłaca. Chociaż nie wiem, może jedną... Dobra, słuchajcie, może jednego zrobimy po prostu pod odcinek dzisiejszy, ale to za chwilkę, gdy otworzymy paczki wszystkie, które mam, znaczy nie wszystkie, bo tak mówię, te lepsze zostawiam sobie na Team of the Season, a aktualnie mam ich ponad sześćdziesiąt, bo tu jeszcze w zadaniach sezonowych mam jakieś paczki, więc zobaczmy, co uda się trafić. Zaczniemy sobie od paczki z gwarantowanymi informami za FUT Champions, a później już tylko paczki, w których coś będzie i player pick i paczka oczywiście z ikoną Prime. Lecimy z gwarantowanymi informami. Zobaczymy, czy będzie coś fajnego. Cristiano Ronaldo jest w tej drużynie tygodnia, także najlepszy traf możliwy, ale niestety bez walkoutu. Także jak coś będzie, to się widzimy. Dobra, lecimy teraz z paczkami rzadkich piłkarzy Elektrum, bo to są najgorsze aktualnie, które mi się tutaj pojawiły. Dalej są te osiemdziesiąt pięć plus, osiemdziesiąt sześć plus, paczka z ikoną, a chcę otworzyć jeszcze, tak myślę, z dziesięć piętnaście tych słabszych, które mam, więc mam nadzieję, że one się teraz tutaj pojawią. A teraz dalej niestety nic w paczkach nie ma. Dobra, słuchajcie, otwieramy jeszcze tą paczkę, później jeszcze jakąś lepszą za pięćdziesiąt, nie wiem, może trzydzieści pięć tysięcy i paczka z ikoną. A po tej paczce z ikoną głosowanie na totsy Premier League. Niestety dzisiaj paczki są naprawdę tragiczne, mimo tego, że są naprawdę paczki dobre, ale nic w nich e, nie ma. Więc otwórzmy sobie jeszcze e, paczkę jakąś za e, pięćdziesiąt tysięcy, niech będzie jakaś paczka za trzydzieści pięć tysięcy i później paczka z ikoną. Co będzie teraz? Czy będzie w końcu pierwszy walkout? Pierwszy walkout chyba w paczkach jeszcze nie było, tylko w player pickach. I co będzie? Niestety tylko ekran. Dobra, słuchajcie. Także lecimy do paczki z ikoną i zobaczmy, czy w końcu uda się trafić jakąś dobrą ikonę. Tą paczkę, tak jak mówiłem wcześniej, trzymam już tutaj około dwóch miesięcy. I dobra, słuchajcie, otwieramy paczkę z ikoną, zobaczymy, czy tym razem się uda trafić coś grywalnego. Oby tak. To już będzie chyba na pewno ponad dwadzieścia paczek z ikonami, czy player picków, które otworzyłem w tej Fifie. I jak do tej pory w dalszym ciągu nie ma ani jednej grywalnej. Oby się to teraz zmieniło. Co będzie? Jest Brazylia! Lewy obrońca i jest to Roberto Carlos. Dobra, słuchajcie, nareszcie jest to fajna ikona. Szkoda, że na pozycję akurat, którą mam bardzo fajnie obsadzoną, bo Hernandezem mi się gra fantastycznie, ale jest nareszcie to dobra ikona. Bardzo dobra narodowość. Pierwszy raz chyba Brazylia w tej Fifie jako ikona, więc naprawdę jest dobrze. Słuchajcie, teraz lecimy do kontentu dzisiejszego. Zobaczymy, Jak wygląda głosowanie na totsy. I mamy, słuchajcie, głosowanie na totsy Premier League. Z głosowania na totsy Most Consistent nie robiłem, bo jednak i tak będą to raczej średnie karty, pewnie będą dwie, trzy jakieś ciekawe, poza tym większość będzie pewnie po jakieś dwadzieścia trzydzieści tysięcy chodziła, więc nie było za, za bardzo sensu tego robić. I te totsy Premier League pojawią się za dwa tygodnie, a totsy, które było głosowanie wcześniej, czyli Most Consistent, będą już za tydzień. A teraz rozpoczynamy okres przygotowawczy, tak jak mówiłem wcześniej, ale to za chwilkę zobaczymy sobie, co mamy w FIFA do zebrania. A najpierw głosowanie, zrobimy to naprawdę na szybko. I tutaj będzie prawdopodobnie, jeżeli chodzi o bramkarza, Alisson albo Ederson. Ja tutaj sobie wybiorę Alissona. Każdy może napisać w komentarzach, kogo sobie wybrał. I teraz lecimy tak. Na obronie na pewno João Cancelo. Na pewno Ruben Dias, który i tak chyba ostatnio ma kontuzję, z tego co kojarzę, ale powinien się tutaj znaleźć. Kyle Walker, Alexander Arnold, myślę, że Alexander Arnold i możliwe, że damy Van Dijk'a, chociaż miał kontuzję większość sezonu, więc damy sobie po prostu Robertsona i w ten sposób to będzie wyglądało, chociaż podejrzewam, że i tak do, tej, do tych totsów, ci będzie ich w niedzielę prawdopodobnie wypuszczone więcej, to pewnie Van Dijk czy Walker tam się również znajdą, czy do S B C. Lecimy do pomocy, Kevin De Bruyne po prostu tutaj e, musi być, myślę, że również Bruno Fernandes, chociaż ostatnio nie gra e, najlepiej, ale i tak myślę, że tutaj się znajdzie i prawdopodobnie to będzie Bernardo Silva, a ja bym chętnie chciał zobaczyć Warda Prowse'a, bo ma fantastyczny sezon. Fabinho też ma bardzo dobry sezon, Declan Rice ma fantastyczny sezon, też myślę, że tutaj się powinien znaleźć. Bowen raczej nie będzie w zespole, ale prawdopodobnie dostanie S B C. Rafinha też, wydaje mi się, że kartę Team of the Season dostanie i też będzie to jakaś karta pewnie w zadaniach albo w S B C, a tutaj damy sobie, niech będzie ten Ward Prowse. Bardzo lubię naprawdę jak, jak on gra. I po lewej stronie damy sobie Sona, Mane i Salaha, słuchajcie. Niech tak będzie, chociaż Diogo Jota, Sterling, Harry Kane, Ronaldo. Myślę, że i tak te karty będą w, w tym zespole. Nie będzie tylko jedenaście prawdopodobnie kart, tylko osiemnaście, więc większość z tych lepszych i tak się tam e, pojawi. Także tak wygląda Team of the Season według mnie, które się pojawią. Możecie pisać e, swoje zespoły, jakie wy sobie e, wybraliście, możecie pisać w e, komentarzach. Zaczniemy sobie od zadań e, sezonowych. Czy tutaj coś nowego dostaliśmy? Ale chyba niestety nie ma nic nowego. I tutaj jestem, powiem szczerze, troszeczkę zaskoczony, chyba że w punktach przełomowych jest rozgrzewka Team of the Season, tak jak mówiłem, numer dwa, pewnie za codzienne S B C będziemy odblokowywali gdzieś tutaj, czy nie? Okej, myślę, że trochę inaczej. Trzeba grać po prostu. I tutaj trzeba strzelić gola w sześciu różnych meczach w dowolnym trybie F U T z jedenastoma zawodnikami z Ligi Francuskiej. I mamy piłkarza właśnie z Ligi Francuskiej, pięciu zawodników z Ligi Francuskiej, siedemdziesiąt pięć plus. I tak samo z każdej sto pięć. I na koniec jest mała złota paczka piłkarzy Prime, zawsze coś. I tutaj mamy paczki z żetonem draftu, trzech zawodników osiemdziesiąt jeden plus, trzech napastników osiemdziesiąt trzy plus i za zakończenie paczka za czterdzieści pięć tysięcy. Zawsze jest to coś, myślę, że jest to całkiem ok. Możecie pisać też w komentarzach, czy będziecie to robili. Jeżeli chodzi o mnie, raczej nie, ale zobaczę jeszcze, może jakieś uda się zrobić skład, żeby sobie grać i przy okazji po prostu to, te zadania zrobić. I mamy Oxlade'a Chamberlaina, jeżeli chodzi o S B C dzisiejsze. Jest to oczywiście karta live, wygląda ona w ten sposób, naprawdę wygląda bardzo fajnie. I osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt cztery, bardzo drogie. Za drogie jak na ten etap, jak na ten etap, e, e, FIFA. I mamy osobną zakładkę, rozgrzewka Team of the Season i jest S B C osiemdziesiąt sześć plus, ok, to na pewno sobie zrobię. W sumie wszystkie z tych S B C pewnie zrobię. Jest to powtarzalne, można zrobić sobie raz na dwadzieścia cztery godziny, nie, raz na dwa dni. Mamy wyzwanie Premier League i na pewno tu będzie codziennie z innej ligi. I każdy z tych S B C na pewno sobie zrobię, ale te paczki będę trzymał oczywiście na Team of the Season. Także jest to tyle, jeżeli chodzi o content dzisiejszy i tak naprawdę content na cały kolejny tydzień prawdopodobnie będzie to tak wyglądało codziennie, że będziemy dostawali po prostu nowe S B C z innej, e, ligi właśnie jak te, e, dzisiejsze. Słuchajcie, na sam koniec zgłaszamy S B C z player pickiem, o którym mówiłem wcześniejszym, e, we wcześniejszej części tego odcinka. I zapomniałem tego zrobić, więc na szczęście udało się tak, że, e, odcinek robię przez dwa dni, więc możemy zrobić sobie, zrobić sobie to, e, teraz. Torba kampanii. Zobaczymy, co uda się trafić i czekamy na Team of the Season. Tak jak mówiłem, raczej odcinek się nie pojawi do kolejnego piątku, chyba że będzie jakieś większe S B C z ikoną. Jak widzicie, ja gotowy już na totsy, e, naprawdę jestem i to bardzo. Torba kampanii, jeden z dwóch. Zobaczmy, co będzie na sam koniec. Ok, Bryan Gil osiemdziesiąt dziewięć pod S B C. Kolejne z ikoną. Także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie w piątek za tydzień. Ale mam nadzieję, że wcześniej, że jednak jej coś jednak nam da do grania. Może wymiana ikon to by się na pewno przydało podczas tego tygodnia. Na razie.
So now I gotta say goodbye.